Robert Lewandowski przez lata swojej kariery miał okazję współpracować z wieloma wybitnymi piłkarzami od czasów Borussii Dortmund, przez gwiazdozbiór Bayernu Monachium, aż po obecną generację talentów FC Barcelona. W wywiadzie dla Piłki Nożnej kapitan reprezentacji Polski wyróżnił zawodnika, z którym łączyła go wyjątkowa więź na boisku, a także porównał go do wschodzącej gwiazdy Blaugrany. Lewandowski wielokrotnie chwalił Laminea Yamala, a teraz po raz kolejny podkreślił jego niesamowity rozwój. Młody Hiszpan z pewnością doceni słowa swojego bardziej doświadczonego kolegi, który w rozmowie dla tygodnika Piłka Nożna zdradził, że ich współpraca zaczyna przypominać relację, jaką miał z Thomasem Müllerem w Bayernie. Myślę, że było wielu takich, z którymi dyskutowałem na temat futbolu, ale kimś, z kim poczułem na boisku specjalną więź do tego stopnia, że widziałem, gdzie zagra piłkę i dlaczego ją tam zagra, że szuka mnie, był Thomas Mueller. Samo to, że patrzył na mnie, sprawiało, że rosła moja gotowość. Rozumieliśmy się bardzo dobrze, bo rozumiemy piłkę nożną, przyznał Lewy, podkreślając wyjątkową chemię, jaka łączyła go z niemieckim pomocnikiem. Polski snajper zaznaczył jednak, że zaczyna budować podobne relacje również w Barcelonie, szczególnie z Lamine'em Yamalem i Pedrim. Lamine, mimo młodego wieku, zaczyna szybko się uczyć. W porównaniu do pierwszego roku, kiedy zaczynał grać w Barcelonie, teraz dużo łatwiej mi się z nim współpracuje, dużo lepiej go rozumiem. Widzę, że on też coraz lepiej rozumie piłkę. Dużo łatwiej jest mu jakąś kwestię taktyczną wytłumaczyć, przyznał Lewandowski. Lewandowski zwrócił uwagę na częsty problem wśród młodych zawodników, którzy nie zawsze dostrzegają swoje błędy taktyczne. Zdarza się, że wielu młodych zawodników w Barcelonie myśli, że to ktoś inny na boisku czegoś nie zrobił tak, jak powinien, podczas gdy tak naprawdę to oni zachowali się niewłaściwie. Górę bierze gorąca głowa, a nie wiedza taktyczna. Źle patrzą, źle coś widzą. Stąd rozmowy z nimi, ponieważ czasami trzeba ich po prostu jeszcze wyprowadzać z błędu. Lamine zaś szybko łapie pewne rzeczy. To akurat trudno wytłumaczyć, ale zdarza się takie wewnętrzne połączenie między zawodnikami, którego nie widać, ale które istnieje. I zaczynam czuć podobne z Yamalem. Zresztą nie tylko z nim, bo i choćby z Pedrim, dodał Lewandowski. Forma 36 latka w tym sezonie potwierdza, że czuje się w Barcelonie coraz pewniej. Do wyrównania swojego najlepszego wyniku strzeleckiego w Blaugranie brakuje mu już tylko dwóch bramek, a jego drużyna wciąż walczy o trzy najważniejsze trofea: Ligę Mistrzów, La Ligę i Puchar Króla.
Sam Lewandowski przyznał, że wreszcie w pełni zadomowił się w Katalonii. To jest już mój trzeci sezon w Barcelonie. I powiem szczerze, że po tych dwóch pierwszych latach w końcu poczułem się tutaj nieco inaczej w klubie, w mieście, w nowym kraju. Poczułem się w pełni zaadaptowany. W pierwszym roku wszystko było nowe i świeże. Drugi rok był trochę przejściowy, natomiast teraz mam wrażenie, że jestem w 100% zaaklimatyzowany, podkreślił. Kolejną okazję do współpracy z Yamalem i Pedrim Lewandowski będzie miał już w najbliższy poniedziałek 17 lutego, kiedy FC Barcelona zmierzy się na własnym stadionie z Rayo Vallecano. Czy Lewy znów wpisze się na listę strzelców? Nie zapomnijcie zostawić lajka pod naszym wideo i śledźcie relacje na żywo.